Siema, tu Justyna z Radzikone.
Radzik.
W tym roku robimy kolejną edycję naszej firmowej imprezy trialowej. Żeby ułatwić i Wam, i nam sprawę, postanowiliśmy zrobić taką odprawę online, żebyście mogli na spokojnie sobie się zapoznać ze wszystkimi zasadami przejazdów, punktacji. No i tak.
Przynajmniej będzie można sobie tą odprawę obejrzeć 5 razy, a nie na szybko z rana między kawą a kupą, bo to wiadomo jak to jest.
Chyba u Ciebie.
<laughs>
Ja tylko dodam do siebie, że ta odprawa jest tylko i wyłącznie po to, bo w tamtym roku były problemy, tak? Było tłumaczone na odprawie, o co chodzi, a dużo ludzi nie zrozumiało, więc w formie filmu będzie łatwiej po prostu, tak?
Tak, bo właśnie ludzie się przestraszyli, że te OS-y są jakieś nie wiadomo jakie ciężkie, nikt nie chce tam wierzyć, że woda to jest w ogóle po dach, a górki to są stromsze w ogóle niż pionowe. Nie, to właśnie chcemy tutaj na spokojnie wytłumaczyć, że każdy może wjechać na... <laughs> Mamy dwa przejazdy na każdym OS-ie trialowym. Raz w jednym kierunku i drugi raz w drugim kierunku. I teraz jeżeli coś wam nie pójdzie, to możecie potem poprawić sobie jeden z przejazdów. Ale to jest tak, że jak zdecydujecie, że go poprawiacie, to sędzia na starcie trzeciego przejazdu kasuje wam, skreśla wam punkty i czy pojedziecie lepiej, czy gorzej, to macie zaliczony tylko ten trzeci przejazd.
Czyli każdy z trzech OS-ów przejeżdżacie dwa razy, jeden raz w przód i jeden raz w tył. Dodatkowo możliwy będzie trzeci przejazd w kierunku, który sami wybierzecie i ten trzeci przejazd automatycznie kasuje punkty zdobyte podczas poprzedniego przejazdu w tym samym kierunku. Każdy OS ma do zdobycia maksymalnie 10 punktów, zatem za 3 OS-y Czyli łączna maksymalna ilość przejazdów to 9 na 3 OS-ach z maksymalną liczbą punktów do zdobycia 60. Czas przejazdu nie jest mierzony ani punktowany. Punkty zdobywamy wyłącznie za przejazd między bramkami bez strącania flag. Start i meta to też bramki. Za każdą bramkę zdobywacie 1 punkt. Dotknięcie taśmy ograniczającej OS równa się koniec naliczania punktów i punkty zdobyte przed dotknięciem taśmy są zaliczone. Dozwolone na OS-ie jest pilot w pojeździe z zapiętymi pasami, bo w ogóle wjeżdżając na OS-y zapinacie pasy i zakładacie kaski, bez tego nie będziecie wpuszczani. I pilot poza pojazdem też jest dozwolony.
Dobra, <clears throat> a czy pilot może na przykład stawać na klatce, na samochodzie, dotykać samochodu? Jak to jest tutaj?
Może, ale nie musi. Tak, może. Byleby auto się nie zatrzymało i byleby nie zgniotło kierowcy ani pilota nigdzie.
No to teraz właśnie to, co jest niedozwolone na OS-ie. Wjazd na OS bez zapiętych pasów bezpieczeństwa kierowcy, pilota oraz pasażerów, jeżeli są pasażerowie. Wjazd na OS bez kasków dla kierowcy, pilota oraz pasażerów. Jak ktoś nie ma kasku, to musi wysiąść z auta przed wjazdem na OS. I teraz najważniejsze, zatrzymanie pojazdu jest niedozwolone, cofanie, zawracanie, używanie wyciągarek, trapów i różnych innych tego typu rzeczy. Dotknięcie taśmy ograniczającej też jest niedozwolone. Pomaganie osób z zewnątrz jest niemożliwe. Wyjątek stanowią sytuacje, w której załoga, która znajduje się na OS-ie, przestaje mieć naliczane punkty, bo cofnęła, zatrzymała się, dotknęła taśm i tak dalej i nie jest w stanie sama opuścić OS-a. Wówczas konieczna jest pomoc, wiadomo, z zewnątrz i do pomocy będą nasze auta, powiedzmy, no sędziowskie, albo jakaś auto załogi, która będzie stała w kolejce i będzie miała ochotę Wam pomóc.
Jesteśmy teraz na odcinku specjalnym numer 4. Trialowy odcinek. Justyna pokaże nam najprostszą drogę, jak to przejechać, czyli omijamy te trudne bramki. Czyli będzie jechała tak, jak może praktycznie każde auto zapisane przejechać. W ogóle niezmodyfikowanym autem. No i zobaczymy, jak jej pójdzie. Najważniejsze, żeby nie strącić startu i mety. No bo za to też są punkty oczywiście. Czyli start też jest punktowany. No i tu taka lajtowa góreczka. Nawet jak jest mokro, to można jechać spokojnie. Omijamy górną bramkę, bo była za trudna. Omijamy prostą tą bramkę z przodu, bo jest tam trawers. Po najniższej linii oporu.
No i w prawo prosto na metę. Mety też nie możemy strącić. Udało się nie strącić mety. Także za ten przejazd mamy tylko 2 punkty. Za start i za metę, bo nie była wzięta żadna bramka. Ale jak widać, bez problemu można sobie przejechać. No i teraz startujemy w drugą stronę, czyli wszystkie bramki Justyna sobie teraz bierze, najtrudniejsze. Zobaczymy, czy się uda. Na drugim przejeździe mamy bramki niebieskie po prawej stronie, czerwone po lewej. Na razie poszło bardzo łatwo. Powoli, bo tutaj nie ma się co spieszyć, to nie jest na czas. Najważniejsze, żeby nie zahaczyć nigdzie taśmy, bo za dotknięcie taśmy jest kara. Za zerwanie to już w ogóle lepiej nie mówić. Powolutku. Teraz lekki trawers taki. Oj, chorągiewka niestety została strącona klatką, czyli ten punkt będzie niezaliczony. A w lewo do góry stromo. O kurde, jaki wykrzyż, masakra. No ale chyba się uda, uda się, kurde, ciasno tam jest. Udało się. Nie strąciła bramki. No i z górki tu jest łatwo, akurat w tą stronę jest łatwo. To jest już przedostatnia bramka oprócz mety. O, lekkie błotko. Ale nie zatrzymała się, to najważniejsze. I lecimy do góry. Przedostatnia bramka. I na metę, która jest ostatnią bramką. No, udało się przejechać przez wszystkie bramki. Niestety jedna została strącona, no bo zahaczyła klatką.
OS-y czasowo-trialowe są dwa. Każdy z nich przejeżdżacie dwa razy. Jeden raz w przód i drugi raz w przeciwnym kierunku. Maksymalna liczba punktów do zdobycia na danym OS-ie wynosi 6. Pamiętajcie, że nie musicie zdobywać bramek, tylko skupić się na najlepszym czasie przejazdu. Załoga z najlepszym czasem, a liczymy sumę czasów za dwa przejazdy na danym OS-ie, w swojej klasie dostaje bonusowy 1 punkt. Zasady OS-ów czasowo-trialowych. Czas przejazdu OS-a ma znaczenie tylko w przypadku remisu, gdy załogi zdobędą w całej imprezie tę samą liczbę punktów. Dodatkowo na każdym z OS-ów czasowych będzie łącznie do zdobycia 6 bramek, czyli maksymalnie 6 punktów. Limit czasu na zdobywanie bramek wynosi 3 minuty na OS-ie numer 2, a 5 minut na OS-ie numer 3. Po upływie tych czasów proponujemy kierować się do mety po najłatwiejszej trasie, ponieważ niezdobyte do tej pory bramki i tak nie będą już punktowane, bo będziecie poza czasem.
Stoper uruchamia i wyłącza kierowca lub pilot siedzący w aucie. Załoga, która zdecyduje się na zdobycie bramki, z której nie jest w stanie wyjechać o własnych siłach, zostaje usunięta z trasy przez śmieciarkę lub czekającą w kolejce pomocną załogę, bez możliwości kontynuowania jazdy po esie. W tej sytuacji do czasu, który dana załoga spędziła na OS-ie, doliczona zostanie kara 15 minut.
Tak, i jeszcze za niestawienie się na OS-ie czasowym jest kara pół godziny.
30 minut, tak.
30 minut, a warto się stawić, ponieważ oba OS-y czasowe są do przejechania bez problemu, tylko omijając bramki. Chociaż tam w tym roku są dużo łatwiejsze te bramki. Także nie ma się co bać, tylko po prostu trzeba startować. Oprócz tej jednej, tak?
Oprócz tej jednej, na której urwaliśmy półoś, także jak ktoś tam chce jechać, to weźcie półosie.
<laughs>
Na OS-ach czasowych jest dozwolone no właściwie wszystko. Możecie cofać, zatrzymywać się, używać wyciągarek, trap, lin, wszystkiego. Normalny przejazd, tylko pamiętajcie, że no tutaj się liczy czas, a dodatkowo możecie zdobyć punkty za te bramki, które będą na osie czasowej.
Jedyne, co jest takie najbardziej zabronione, jak wszędzie, jak na każdym naszym OS-ie i poza OS-ami, taśmy ograniczające OS, ograniczające teren są święte. Nie można dotykać, zrywać taśm, absolutnie to jest i karane karami czasowymi, a jak ktoś, nie wiem, gdzieś wyjedzie z terenu poza taśmy, gdzieś w parki, znaczy w lasy państwowe, to jest od razu dyskwalifikacja z imprezy.
Lasy pani.
Dziękujemy i do widzenia. Cały teren jest okrążony albo poligonem, albo lasami państwowymi, także absolutnie nigdzie poza te taśmy nie można wyjeżdżać.
Dobra, ja mam pytanie, bo na pewno będzie takie bardzo ważne pytanie. Można po pijoku jeździć albo po narkotykach?
Nie, <laughs> to będziecie mieli w regulaminie, zresztą regulamin mamy praktycznie niezmienny od pierwszej imprezy i tam jest między innymi właśnie o jeździe pod wpływem czegokolwiek.
A jak...
Absolutny zakaz, może tak, bo Justyna powiedziała.
Absolutny zakaz.
I mamy alkomat, także będzie też Tomek, który będzie sobie jeździł albo chodził po trasie. Jak zobaczy jakąś podejrzanego kogoś z Kalisza na przykład, to wtedy będzie <laughs> mógł tam dmuchać na przykład w jakieś urządzenie. Jak nie będzie chciał dmuchać, no to podziękujemy za współpracę. Także absolutnie napić się będziemy mogli w sobotę po 18, nie, po 20, tak, bo do 20, nie, do 18 się jeździ, tak.
Do 18 jeździ.
I wtedy się będą mogli wszyscy napić. No i oczywiście jest absolutny zakaz jazdy przed imprezą, po imprezie, ponieważ tutaj teren jest no bardzo zdradliwy, a jeżeli ktoś sobie zrobi jakąś krzywdę po imprezie, no to i tak będzie wszystko na nas tak naprawdę. Teraz jesteśmy na OS-ie czasowym. Mamy tutaj dodatkowo 3 bramki, czyli możemy sobie jechać albo na goły czas, robimy jak najkrótszą trasą, wtedy możemy uzyskać najlepszy czas, albo zaryzykować i brać dodatkowe bramki. Tutaj na każdym z dwóch OS-ów są 3 bramki.
No to wiadomo, wtedy będziemy mieli gorszy czas, ale dodatkowe punkty. Także teraz Justyna pokaże przejazd ten najkrótszy, czyli jak najszybciej, żeby zrobić ten OS czasowy. No, oczywiście Justyna się nie będzie spieszyła, no bo to jest bardzo krótki OS-ik. Też prosty jak każdy. Po najniższej linii oporu jedna górka. Możemy się zatrzymywać, możemy używać wyciągarki, manewrować sobie ile chcemy. Tutaj Justyna dotknęła taśmy, no to niestety będzie kara. Mamy dużo czasu, także nie spieszcie się. Lepiej sobie pokręcić dwa razy niż dotknąć taśmy i mieć karę. No i teraz kierowca sobie sam może tutaj podjechać do słupka i dać stop, czas. Teraz robimy ten sam OS w drugą stronę. Tutaj zaryzykujemy, zrobimy jedną z trzech bramek, no bo dwie są takie z wodą, no to stwierdziliśmy, że nie będziemy myć felg, bo takie ładne są brudne. Także ja tutaj wciskam niewidoczny stoper i lecimy. Ciach, lecimy. Powolutku, byle szybko. Tutaj teraz taki stromy podjazd, to lepiej sobie się ładnie ustawić na wprost. Pierdziele. Mały trawersik, ale na wszelki wypadek troszkę przeasekurujemy. No i ja się spieszę na metę, żeby zdążyć, bo na mecie musi być i kierowca, i pilot. No i ciach.
I co? Nie będzie łatwo chyba.
No, półośki trzeba wziąć zapasowe. <laughs> Ale zawsze można sobie pojechać skrótem, nie trzeba tej najtrudniejszej trasy robić. Jak widzicie, trasy są bardzo dobrze oznakowane, jest bardzo prosto, po prostu jedziemy tam od startu. Także lepiej się zapoznać z trasą, zanim na nią wjedziecie. Każdy niech sobie przejdzie. Każdy OS jest do zrobienia z buta bez problemu. Zróbcie sobie tak, że sobie podjedźcie pod OS, przejdźcie sobie cały, albo nawet przed rajdem możecie sobie zobaczyć te OS-y. Zasada jest bardzo prosta. Startujemy zawsze tak, że pierwszy przejazd robimy, że czerwone flagi mamy po prawej i robimy bramki po kolei. Raz, dwa, trzy i tak dalej. A drugi przejazd mamy w drugą stronę, zgodnie ze wskazówkami z zegara i wtedy niebieskie flagi mamy po prawej. Tak, to jest chyba tak było. Tak. Za pierwszym razem na pierwszym okrążeniu mamy czerwone po prawej, na drugim okrążeniu mamy niebieskie po prawej. Także lepiej się z tym zapoznać, bo Jest trochę to zakałapućkane. Najbardziej chyba taki zagmatwany jest właśnie ten OS numer 3, czasowo-trialowy, bo tutaj mamy od startu, najpierw jedziemy sobie albo tutaj przy taśmie bardzo prosto, albo tutaj między drzewami z bramką. Jedziemy naokoło i na tym objeździe też mamy tam potem strzałki, że jest albo naokoło jest bardzo łatwo, albo skrótem jest dużo trudniej. I potem tutaj wracając już na metę, mamy przy samej mecie dwie bramki, które można sobie bardzo prosto ominąć, albo się wpierdzielić przez bramkę jedną i tutaj przez bramkę drugą. No i to jest takie, no, że trzeba też sobie to przejść i przemyśleć, jak to pojechać, no bo żeby nie tracić czasu później na manewrowanie i jeżdżenie po esie.
Widzicie te komary?
Są komarki?
Są.
Komary są dwa tylko.
Ogólnie wszystko to, o czym my teraz mówimy, dostaniecie najpóźniej, dostaniecie na maila. Cały opis zasad, opis tych wszystkich OS-ów, wszystkie najważniejsze informacje. I takich ważnych jeszcze rzeczy to mamy trzy kolory taśm. Biało-czerwona ogranicza OS-y, czyli wjeżdżając na OS, wróć.
Dobrze, no wjeżdżając na OS jesteście ograniczeni biało-czerwoną taśmą.
Tak, biało-czerwoną taśmą. Żółto-czarna taśma oznacza fotopieczątki, o których zaraz powiemy, a żółto-czerwona taśma jest taśmą, która ogranicza wjazd. Czyli jak zobaczycie żółto-czerwoną taśmę, to to, co ty mówiłeś przed chwilą.
To jest taka taśma bezpieczeństwa, czyli na przykład ogranicza, żeby na przykład nie wbić się na OS niechcąco gdzieś z góry zjeżdżając, żeby nie wbić się na OS czasowy komuś, to tam są wszędzie taśmy żółto-czerwone i tak samo wszystkie wyjazdy z terenu, żeby nie wyjechać gdzieś na poligon albo nie wyjechać do lasu państwowego, to też są oznakowane żółto-czerwoną taśmą. Po prostu taśmy są święte. To zresztą tak z grubsza będziecie mogli sobie zobaczyć, każdy z Was dostanie mapkę. Każdy po zapisie dostanie taką mapkę. Można też sobie, jak ktoś przyjedzie w piątek czy w czwartek, też może się zgłosić, też może wziąć sobie taką mapkę. Ten teren jest bardzo mały. Z bazy do najdalszej pieczątki mamy 300 metrów. Także to jest naprawdę malutki teren. Ja proponuję przed imprezą sobie przejść wszystkie, znaczy no może nie wszystkie, ale na pewno wszystkie OS-y sobie przejść, one są bardzo blisko.
Pieczątki może nie.
Najdalszy OS jest 150 metrów od bazy, także to jest naprawdę blisko. Przejść sobie wszystkie OS-y, z grubsza możecie sobie też zobaczyć wszystkie pieczątki. Nie można oczywiście nigdzie wjeżdżać autem, ale trasę możecie przejść całą z buta, zaplanować sobie, którą pieczątkę jak będziecie robić, także tutaj nie chodzi o to, żeby szukać pieczątek, tylko chodzi o to, żeby je zdobywać. Także pieczątki nie są nigdzie ukryte, są bardzo dobrze oznaczone żółto-czarną taśmą.
A poza tym wszystkie pieczątki będą zaznaczone na mapie.
I myślę, że wszystkie pieczątki też będą, bo tu jeszcze, no i jesteśmy w trakcie ustalania pieczątek, także pieczątki będą pozaznaczane na mapie.
Jeszcze ich nie ma.
Wiadomo, tam mniej więcej nie do centymetra, ale to już nie ma znaczenia, będzie widać, która pieczątka mniej więcej koło której jest. Rok temu sobie wszyscy bardzo dobrze z tym poradzili, także myślę, że w tym roku też sobie wszyscy poradzą.
Ważna sprawa.
Prostą zrobimy taką jak sztuczkę. Czekaj. Dobra, będzie. Teraz pokażemy, jak się zdobywa pieczątki. Tutaj koło każdej pieczątki gdzieś zawsze leży pilot badawczy. Badamy tutaj. Patrzymy. Tak. Dobra. Zbadaliśmy. Tu nie jedziemy. Dobrze, czyli trzeba tą pieczątkę od drugiej strony. No i zawsze można coś pokombinować gdzieś od drugiej strony. Tu właśnie Justyna kombinuje nie przez wodę, tylko sobie od góry wjedzie i pokażemy też, jak to się robi te zdjęcia. Kręcisz dobrze, kierownicą kręcisz, tak, tak.
Do przodu na wstecznym.
Tak, tak, do przodu, cofaj, cofaj.
Za mało.
Pojedzie, dawaj. Łukasz, teraz pokaż, bo ja tutaj już zaraz się No gdzie jedziesz? No dobrze już było. No nie, no powiem wam tyle, no weźcie ten, się ogarnijcie przed rajdem.
Za daleko. To ty się ogarnij, no.
Myszko, ale my lepiej będziemy organizatorami, nie będziemy, my już w ogóle nie jeździmy na rajdy na pieczątki, bo się potem kłócimy. Justyna było bardzo... Dobra, już się nie kłócimy, już się nie kłócimy, teraz robimy pieczątkę. I teraz jak jest już kierowca, pilot, wszystko tam jest, to robimy pieczątkę. Pokazuj tutaj, pokazuj tutaj. Tu, tu, tu. Tu jest naklejka na szybie, której nie ma. Tam jest numer pieczątki, tu jest kierowca. No i widzimy pieczątkę, ciach. Robimy zdjęcie. Może pokażę to zdjęcie jeszcze, jak wyszło. Na pewno wyszło kiepsko. Jest kierowca, jest pieczątka, tu będzie naklejka na szybie, teraz jej akurat nie ma. I takie zdjęcia są nam potrzebne.
Jak już jesteśmy przy fotopieczątkach, to tak jak powiedział Radzik, są oznaczone dużą ilością żółto-czarnej taśmy, także nie będziecie ich szukać, zwłaszcza że będą też zaznaczone na mapce. Podjeżdżając do takiej fotopieczątki, pamiętajcie, ogólnie pamiętajcie, żeby mieć naładowane telefony, bo to nimi będziecie robić zdjęcia, które później okażecie w biurze rajdu. I na każdym zdjęciu musi być widoczny numer pieczątki, numer startowy załogi, naklejki od wewnątrz w górnych rogach przedniej szyby będziecie mieli, które nakleicie przed startem, oraz twarz pilota lub kierowcy.
Teren brzeg 4x4 jest bardzo mały, bardzo skondensowany. Dzięki temu mamy wszędzie blisko, ale przez to musimy też trzymać tutaj mocny porządek. Na mapce będziecie widzieć, że zaraz przy wjeździe mamy parking dla gości oraz parking dla lawet. Jeżeli już zrzucicie sobie auta z lawet, no to trzeba lawety odstawić tutaj na parking. Gdzieś tam można gdzieś po krzakach pochować, gdzie tam będzie wam wygodniej, ponieważ pole noclegowe jest dosyć małe i tak, żeby wszystkie przyczepy kempingowe, namioty i auta, w których się śpi, się tutaj bez problemu zmieściły. Także przy wjeździe będziecie mieli no w sumie jedną drogę i będziecie przejeżdżać koło bazy rajdu i lądujecie na polu noclegowym.
Organizacyjnie, jeśli chodzi o warunki panujące tutaj, to jest prąd, są tojtoje. To by było na tyle.
I komary.
<laughs> I komary, tak, komarów jest dużo standardowo.
I muchy końskie.
<laughs> I szerszenie.
Muchy i osy i szerszenie. W cenie wpisowego macie kiełbaski, smalec, ogórki, chleb, wodę, kawę, herbatę. Dodatkowo w każdym pakiecie załoga startująca znajdzie 5 żetonów na piwo. Będziecie je mogli jeden żeton wymienić na jedno piwo u Grzesia, który będzie rozstawiony z tym piwem. Jak już wykorzystacie wszystkie żetony, to będziecie mogli u nas w biurze rajdu kupić pakiet 5 żetonów za 30 zł. Wiadomo, pakiet 5 żetonów to 5 piw. A jak będziecie chcieli kupować sobie pojedyncze piwa, to normalnie u Grzesia za gotówkę, jedno piwo to 6 zł.
Niedaleko bazy tutaj mamy stację benzynową bardzo dobrze wyposażoną, z dużym sklepem, jest tam bar też. Z tego baru można sobie zamówić jedzenie z dowozem, tak?
Tak.
Tak, z dowozem tutaj
Wrzucimy na Facebooka menu jakieś.
wrzucimy na Facebooka menu, a dziewczyny tutaj na bazie będą miały też jakieś chyba wizytówki czy ulotki, także będzie można sobie coś zamówić. W pakietach startowych dostaniecie również naklejki od sponsorów. Tych sponsorów jest bardzo dużo, aż dwóch. My i Łukasz, fotograf. <laughs> No i trzeba je nakleić na auta, żeby były fajnie widoczne na filmie, który właśnie Łukasz będzie kręcił, także będzie, myślę, jak zwykle długi, fajny, porządny film. Tutaj mamy pieczątkę 4,9. Tu trzeba uważać, bo tu jest tyle wody, zobaczcie, to jest jezioro, krokodyle tutaj pływają. Jest strasznie głęboko. Ja teraz tutaj wskoczę, gdzieś tyle wody jest. O kurde. Dobra, wyschła jednak. Także nie, tu się nie ma też co bać, może tu podjechać z jednej, z drugiej strony, nie jest tak tragicznie, tylko to tak strasznie wygląda.
Czyli co, będzie mało, mało przejazdów takich wody, żeby się topić?
Nie, wody to praktycznie chyba tylko jedna pieczątka jest taka, że jest wody więcej niż koło, a tak to są takie, no tu jest troszkę więcej, no gdzieś tu wejdę, no to jest faktycznie, no tu gdzieś jakiś tam, no jest, no kostkę zakrywa, no. A tak to tragedii nie ma. Jakoś przejdę. No tylko tak to strasznie wyglądało. Ale strasznie nam się te torfiki spodobały, także stwierdziliśmy, że jak już się brudzić, to w torfie, a nie w glinie. To i tak torfa fajniejsze.